Okidoki. Chyba jestem. <clears throat> Chyba jestem, chyba mnie słychać. Dzisiaj wielka walka z technologią. Dobra, trudno. Czasami może nie trzeba być z prawdziwym mikrofonem, można być z mikrofonem nieprawdziwym. <laughs> Mam nadzieję, że, kochana, że mnie usłyszysz. Jak nie, to się nagram jeszcze raz. Whatever. 166 odcinek i dzisiaj, kochana, zaprosiłam Cię z tematem, dlaczego jest nam zdecydowanie prościej podejmować odpowiedzialność za życie innych ludzi niż za nasze własne. I jest to pytanie, które zamyka cykl trzech odcinków a propos, dlaczego jest tak nam ciężko i trudno z postanowieniami, nie tylko noworocznymi, ponieważ postanowienia uważam, że czy noworoczne, czy nie noworoczne, to są nasze postanowienia, czyli coś, co chcemy wdrożyć i chcemy być bardziej sobą, tak bym chyba to ujęła i powiedziała. I dzisiaj jest to seria, że dzisiaj jest odcinek, który zamyka tą serię i uważam, że jest to temat może trochę kontrowersyjny, o czym będę mówiła, a może nawet nie tyle kontrowersyjny, bo ja nie chcę tutaj absolutnie siać żadnej kontrowersji. To, co chcę, do czego chcę Cię zaprosić, to jest przyglądanie się sobie w takich kawałkach, które są bardzo subtelne i bardzo malutkie i jest to miejsce, w których my z reguły nie zaglądamy. Napisz, ktokolwiek jesteś po drugiej stronie, napisz, czy mnie słychać, bo ja jestem dzisiaj <laughs> niesłychalna jestem dzisiaj. <clears throat> Więc tak, do tego Cię zapraszam. I ja uważam, że tym trzecim powodem, o którym chcę Ci dzisiaj powiedzieć, dlaczego te postanowienia nasze są tak ciężkie i do wykonania i dlaczego niby chcemy, a potem nic z tym nie robimy, to jest strach. Strach nie jest sprzymierzeńcem, absolutnie nie jest sprzymierzeńcem naszych działań. Albo inaczej, może być sprzymierzeńcem naszych działań, jeśli dobrze go wykorzystamy, jeśli będziemy z nim współgrać, a nie robić to, co on chce. Czyli tam z tym lękiem też trzeba trochę oswajać go, ale nie dzisiaj, nie o tym. Dlaczego jest tak trudno? A dlaczego my się tak naprawdę boimy w tych naszych postanowieniach i to boi się nasza podświadomość, uważam. To jest kwestia dwóch rzeczy. Albo boimy się sukcesu, albo boimy się porażki. I tak jak pięknie mówi o tym Marianne Williamson, gdzie jest nam bliżej, tego się bardziej boimy. Czyli jeśli jesteśmy na starcie, to boimy się porażki, a jak już jesteśmy w naszym działaniu, już jesteśmy w trakcie działania, to boimy się wtedy sukcesu, bo już do porażek trochę jesteśmy przyzwyczajeni, bo już idąc nie ma takiej możliwości, że na naszej drodze tych porażek nie będzie. Ale ja chcę Ci dzisiaj opowiedzieć dla siebie, że moim zdaniem to nieważne, czego my się boimy.
To jest tak, że zawsze się czegoś będziemy bać i zawsze ten nasz lęk świrek będzie szukać różnych powodów, żeby nas tam złapać i żeby nam coś sprzedać i żeby nas na tej drodze zatrzymać. Więc nieważne, co on nam mówi, bo to są naprawdę bardzo proste komunikaty często, a propos nawet tego pierwszego odcinka, o którym Ci opowiadałam z tej serii, czyli nie mam na to czasu. Też to jest komunikat, który tak naprawdę jest podyktowany lękiem. Właśnie, żeby nie iść w te rewiry. I dzisiaj mówimy o czymś, o tych postanowieniach bardzo grubych, czyli postanowieniach, które są decyzjami, które raczej zmienią nasze życie i my bardzo gdzieś tam podświadomie, nasza podświadomość dokładnie wie, że tak będzie, stąd też jest ten lęk. No i teraz pytanie, <clears throat> jak się przed tym uchronić, a raczej, no tak, jak się przed tym uchronić, bo chyba to jest taka recepta, <laughs> czyli to, co ja bym chciała Ci dzisiaj powiedzieć. Zawsze w każdej naszej podróży w głąb siebie, to, gdzie się ta podróż zaczyna, to jest świadomość. Czyli ja Cię dzisiaj zapraszam do tego, żebyś zaczęła łapać swoją świadomością miejsca, w których działasz lękowo. Czyli co robisz dokładnie, co robisz, gdy się boisz. Bo czego nie robisz, to wiemy, czyli nie robisz w takim sensie, że nie chciałabyś na przykład pisać książki, tak jak robię to ja i to, co chcę ja, albo chciałabyś malować albo cokolwiek innego. I w momencie, kiedy chcesz to robić, nie robisz tego, no i tu już wiemy, że tego nie robisz. I teraz jest pytanie, a co robisz w zamian? I moje doświadczenie, i myślę, że większości z nas, matek, o matko, <laughs> my mamy taki hamulec, który jest bardzo powszechny i bardzo skuteczny, jeśli chodzi o hamowanie. To właśnie nasz lęk wprowadza nas najszybciej chyba, przynajmniej mnie wprowadza najszybciej, w rewiry, że ja nie mogę tego zrobić, ponieważ jestem odpowiedzialna nie tylko i wyłącznie za życie swoje, ale za życie swego syna, jeszcze wcześniej za życie mego męża. Czyli jeśli jestem w komórce zwanej rodziną, to już nie jest odpowiedzialność tylko i wyłącznie za moje życie, ale też za życie innych osób. I najłatwiej jest, w takim sensie, to jest najłatwiejsza wymówka, chociaż nie chcę użyć słowa wymówka, bo to jest coś zdecydowanie większego niż wymówka. To jest taki blokada. Największa blokada, najskuteczniejsza blokada, która nie pozwala nam robić, nie pozwala nas na odważne kroki, odważne decyzje w naszym życiu, to jest właśnie to, że my powiemy, a raczej ten nasz lęk w środku powie, że ty nie możesz tego zrobić, bo skrzywdzisz tym osoby dla ciebie najbliższe. Czyli ty nie ponosisz tego ryzyka związanego z tymi decyzjami, bo wierzysz mocno w to, że to ryzyko zostanie też dane w pakiecie dla twoich dzieci, dla twojego męża, dla twoich rodziców i wszystkie osoby, które są wokół ciebie. I ja chcę dzisiaj ci powiedzieć absolutnie nie tak, że teraz proszę tutaj zapomnieć o dzieciach i o wszystkich, których kochasz i działać po swojemu. To też nie, to nigdy nie ma takiej recepty cud dla wszystkich, dla wszystkich to działa, absolutnie nie. Więc to, do czego ja Cię dzisiaj zapraszam, to żebyś się przyglądała, i to jest bardzo ważne pytanie, które teraz zadam, <clears throat> przyglądała się sytuacjom i swoim codziennym decyzjom, codziennym, czyli zaczynamy od takich bardzo małych, po nich też można bardzo fajnie rozpoznać swój skrypt działania, który się przekłada idealnie też na te duże decyzje, czyli w jakich decyzjach codziennych, jakie decyzje codzienne ty podejmujesz, podejmujesz je tak naprawdę myśląc, podejmujesz je ze strachu, a jesteś święcie przekonana, że podejmujesz je z miłości. Okay? Jeszcze raz powiem Ci to pytanie, zaraz mój przykład, o co chodzi w tym pytaniu. Jakie codzienne decyzje podejmujesz i te decyzje tak naprawdę podejmuje za Ciebie Twój strach i podpowiada Ci Twój strach, który mówi idź, zrób to, albo mówi nie, nie rób tego, a potem Cię tak naprawdę rozliczy, czy to zrobisz, czy nie zrobisz, to i tak Ty będziesz temu winna. Więc Ty robisz coś ze strachu, ale jesteś święcie przekonana, że robisz to z miłości do innych ludzi. Ja Ci powiem przykład z mego życia takiego właśnie porządnego kalibru, ale już mogę powiedzieć to z takiego doświadczenia, że coś się wydarzyło po i jakie to ma swoje konsekwencje. Moja decyzja rozwodowa była bardzo długo na takim rozwodzimy się, nie rozwodzimy się. Znaczy nasza decyzja rozwodowa, tak bym to powiedziała. Nie chcieliśmy jej podjąć, baliśmy się jej podjąć, baliśmy się, znaczy ja może powinnam mówić za siebie. Ja bałam się, cześć Ewo kochana. Dobrze, zaraz zobaczę, co to Ewa napisałaś na końcu, dobra? Cieszę się, że jesteś ze mną i że ktoś jest i mi mówi, że mnie słychać. <laughs> To bardzo dużo, naprawdę. Chociaż wydaje się taka mała rzecz. Więc u mnie ta rozwodowa decyzja była z mojej strony podejmowana, znaczy nie podejmowana właśnie lękiem, O mego syna. Gdyż wierzyłam bardzo mocno w to, w co my kobiety wierzymy i w co, znaczy w ogóle nie kobiety, ale my ludzie wierzymy, bo to jest taka prawda, która jest sprzedawana, myślę, dosyć często, że szczęście dziecka jest dyktowane tym, czy rodzina jest pełna, czy niepełna. Czyli w rozbitych rodzinach dzieci nie mogą być szczęśliwe. To jest prawda, którą ja się karmiłam i która mnie bardzo mocno trzymała w niedziałaniu i w niepodejmowaniu decyzji, którą ja chciałam podjąć i wewnętrznie byłam bardzo mocno z nią pogodzona, gdzieś tam podświadomie. W momencie, kiedy ja nie chciałam ponieść odpowiedzialności za tą decyzję, to tą decyzję tak naprawdę, a jej brak, wsadzałam w ręce swego dziecka. I mówiłam, że ja nie mogę się rozwieść, bo moje dziecko będzie nieszczęśliwe. I potem zaczęłam to obserwować, oczywiście obserwować trochę nieświadomie, trochę świadomie, że tak naprawdę może to jest prawda. No, jeśli dużo ludzi to powtarza, no to znaczy, że gdzieś tam trochę w tym prawdy musi być, nie może być zupełne kłamstwo, ale jeśli chodzi o mój dom i moją rodzinę, moje trzy osoby, które są, my jesteśmy w pełnej rodzinie, ale żadna z nas nie jest szczęśliwa. Czyli gdzie tu jest prawda moja? Nie ma. <laughs> Nie ma. I dzisiaj mogę Ci powiedzieć z miejsca, w którym już ta decyzja zapadła i w którym postanowiliśmy z moim mężem, eksmężem, wziąć odpowiedzialność za tą decyzję i nie wsadzać jej w imię miłości. I to jest właśnie odpowiedź na to, do czego ja Cię zapraszam, że w imię, mi się wydawało, że ja w imię miłości nie podejmuję decyzji, że rozwodzę się ze swoim mężem, w imię miłości dla mego syna, bo chcę mu bardzo mocno, za wszelką cenę, siłą i oporem dać szczęście. I jak widać, nie działa. I teraz w momencie, kiedy jesteśmy już po rozwodzie i jesteśmy po rozwodzie, znaczy nie jesteśmy ze sobą już ponad rok i teraz mogę Ci powiedzieć naprawdę z wielką też ulgą, że moja prawda okazała się być zupełnie inna, czyli odwrotna niż do tego, co mówi prawda naokoło, że dziecko może być w naszym wypadku i dziecko jest szczęśliwe, kiedy ma szczęśliwą mamę i szczęśliwego tatę w oddzielnych dwóch domach. Chociaż to dzisiaj nie jest temat tego, dzisiaj nie zachęcam Cię do tego, żeś się rozwodziła absolutnie. <laughs> Dzisiaj zachęcam Cię do tego, żebyś, to jest mój przykład dla Ciebie, chociaż ten przykład jest dokładnie, tak jak powiedziałam, że my mamy te skrypty takie naszego działania, które będą działały też w innych pozycjach naszego życia. I to jest dokładnie to, co w ten sam sposób Próbowałam uciec od decyzji zamknięcia biznesu, że ja nie mogę zamknąć tego biznesu, bo ja jestem odpowiedzialna za swoje dziecko i muszę je utrzymać finansowo. I o ile jest to prawda, bo to też jest to, do tego Cię zapraszam, żeby faktycznie to pobadać i tak racjonalnie na to spojrzeć. Jeśli jest to prawda, czyli nie jest to dyktowane lękiem, tylko dyktowane racjonalnością tak naprawdę, no to trzeba znaleźć jakiś inny na to patent. W moim wypadku, ani w wypadku decyzji rozwodowej, ani w wypadku decyzji zamknięcia biznesu nie było to prawdziwe. To były decyzje, od których ja uciekałam i ja nie chciałam ponieść konsekwencji tych decyzji i odpowiedzialności za te decyzje, co się wydarzy później, i wpychałam je w ręce swego dziecka. I teraz pytanie do ciebie, w czyje ręce ty tak naprawdę wrzucasz odpowiedzialność za decyzje, które chcesz podjąć, a nie umiesz, nie potrafisz, nie jesteś gotowa, boisz się, to jest chyba najlepsze słowo na dzisiaj. W czyje ręce? Za kogo ty się tak naprawdę chowasz? I czyje szczęście przekładasz nad swoje szczęście? I czy to, mówię, to są decyzje, które tu ja akurat dzisiaj mówię o takich dwóch ważnych bardzo decyzjach, chociaż też wydaje mi się, że jeśli to są nasze rzeczy, których my się boimy i boimy się bardzo mocno i ten nasz lęk skutecznie nas hamuje, to będą duże rzeczy i będą duże decyzje. To nie będzie w decyzjach, czy iść na siłownię albo czy zacząć, nie wiem, tam nie jeść cukru, to nie jest to, że my ich nie wykonujemy, za tym nie stoi lęk, za tym nie stoi strach. Strach będzie stał za tymi decyzjami takimi bardzo mocnego kalibru. I tak jak mówię, że dla mnie ten moment, w którym ja łapię się na tym, że czy ja faktycznie robię to z miłości, czy ja robię to ze strachu. Dlaczego ja wsadzam swoją decyzję w ręce swego syna? Czy on w ogóle się na to godzi? Czy on chce usłyszeć za 20 lat, bo teraz nie ma świadomości, żeby cokolwiek z tą informacją zrobić, ale czy on chce usłyszeć za 20 lat, że mama postanowiła nie być szczęśliwa w imię twego szczęścia? Czy on się na to godzi? <laughs> Oczywiście, że nie. Tak przynajmniej takie jest moje zdanie. No zobaczymy, jakie to będzie miało konsekwencje. Myślę, że ja się może w wieku 20 lat na ten temat wypowiedzieć. Jednak logika odpowiada, że nie. I zresztą to, co się dzieje teraz, jak widzę szczęście swego dziecka, gdy my jesteśmy oboje szczęśliwi z moim eksmałżonkiem i każdy robi to, na co chce, to absolutnie tak nie ma. I chcę Ci powiedzieć, że teraz jest pytanie, no bo pytanie, które warto sobie zadawać, to jest, czy ja robię to, robię bądź nie robię, z miłości czy z lęku? Kto tak naprawdę podejmuje decyzję we mnie? Ten lęk czy te Ta ja przez duże J, czyli tam, gdzie to miejsce, z którego płynie właśnie miłość bezwarunkowa, braterska, matczyna, każda jest tam, tu, o tu. I teraz jak to rozpoznać? Taki bym Ci dała tip. Jak ja to próbuję rozpoznać? Czy to idzie z miłości, czy to idzie ze strachu, z lęku. To jest mój stan, czyli czy ta decyzja, jak ja ją podejmę, daje mi szczęście, czy ona daje mi uciemiężenie. Bo miłość, i to jest znowu tutaj cytuję Marianne Williamson, nie wymaga od nas poświęcenia, nigdy nie działa oporowo, nigdy nie działa na takim push, że cię do czegoś popycha. Jeśli tam są takie kawałki, no to nie. To nie. I takie piękne zdanie, które wczoraj usłyszałam i cytuję, że if you feel right, it's right. Czyli jeśli się czujesz dobrze, to była właściwie, to była właściwa decyzja. Jeśli nie czujesz się dobrze, to nie była właściwa decyzja. I jeszcze jedna rzecz, którą chciałam Ci powiedzieć. Właśnie a propos tych dzieci, co też dzisiaj jak się przygotowałam do tego odcinka, to tak sobie uzmysłowiłam, że tu jest bardzo wielkie niebezpieczeństwo w tych nieszczęściach naszych, gdzie pomyśl sobie teraz tak, że jeśli ty jesteś w imię rzekomej miłości, jesteś uciemiężona, jesteś nieszczęśliwa, to jeśli wiesz, jak działają dzieci, jaka jest psychologia dziecięca, to jest taka danger, <laughs> jest takie niebezpieczeństwo i ono jest bardzo subtelne znowu, czyli tam, gdzie to przecieknie jakimś takim źródełkiem malutkim i my nawet nie patrzymy tam. Ja uważam, że tam jest w ogóle największe niebezpieczeństwo, czyli w takich bardzo małych, drobnych rzeczach, a one potem urastają do rangi właśnie bardzo poważnych rzeczy i poważnych niebezpieczeństw. I tutaj jest, w momencie, kiedy ty jesteś nieszczęśliwa, notorycznie, nie wiem, niewyspana, uciemiężona jakakolwiek, czyli nie idąca w swoje szczęście, tylko w szczęście właśnie w imię miłości wszystkich wokoło, to twoje dziecko jest takie niebezpieczeństwo, że ono zacznie, bo dzieci w ogóle mają coś takiego, jak jesteś matką, to na pewno wiesz, że one biorą wszystko bardzo osobiście, czyli jeśli jest nieszczęśliwa mama, to jest możliwość, że te dzieci zaczną się zastanawiać, że one robią coś nie tak. Czyli że te nieszczęście mamy jest uwarunkowane ich działaniem. A to jest oczywiście gówno prawda.
I absolutnie nie jest ich działaniem, tylko naszym strachem podjęcia decyzji, które dadzą nam te szczęście. I znowu Marianne Williamson cytowana w tej chwili. Zdanie, które mnie wczoraj ugięło i powiedziałam this is it, że dlaczego my jesteśmy nieszczęśliwi w życiu, że jeśli jesteś nieszczęśliwy, to znaczy, że robisz rzeczy, których nie przyszłaś robić. Nie przyszłaś na ten świat, żeby robić. I to jest absolutnie coś, pod czym ja się podpisuję. W tej chwili, jak ja robię rzeczy, które bardzo mocno wierzę, że przyszłam na ten świat właśnie po to, czyli jestem wsadzona w te odpowiednie miejsce i odpowiedni moment, to nic nie daje mi takiego szczęścia i tutaj już nieważne są ani ile ja czasu na to poświęcę, ile pieniędzy w to zainwestuję, ile na tym zarobię pieniędzy. Tam jest w ogóle absolutnie, to nie jest istotne. Istotne jest to, że nic mi nie daje takiej wolności i takiego szczęścia jak to tworzenie. I w tym momencie jest szczęśliwe dziecko i jest dziecko, które nie jest też uwiązane bardzo nieświadomie. My to robimy, że wkładamy im w ręce odpowiedzialność za nasze decyzje. I też absolutnie nie robimy tego my, tylko robi to nasz lęk. Więc kochana, bardzo mocno Cię zapraszam do tego, żebyś bierzesz sobie wszystkie postanowienia noworoczne, które żeś sobie zrobiła i przeanalizowała, których Ty się tak naprawdę zwyczajnie boisz i to, że ich nie wcielasz w życie, to, że nie podejmujesz tych decyzji życiowych czy nieżyciowych, dziennych czy tygodniowych. Lęk, podejmuje je lęk, to Ci mogę od razu powiedzieć, albo nie podejmuje ich lęk. No i teraz pytanie, za kim Ty się chowasz? Czyli komu dajesz, dlaczego nie bierzesz, znaczy nie dlaczego, tylko nie bierzesz odpowiedzialności za te decyzje, wsadzając je w czyje ręce. Czyli co robisz z rzekomej miłości? Jakie decyzje podejmujesz z rzekomej miłości, w imię miłości, a tak naprawdę jest to decyzja nie twoja i absolutnie ona nie ma nic wspólnego z miłością, tylko jest podyktowana lękiem. Do tego Cię zapraszam. No i teraz dawaj, Ewa, przeczytamy, co żeś tam pięknego napisała. Ty chyba dzisiaj jesteś nie bez przyczyny w tym odcinku. <laughs> Ewa, ja zdałam sobie sprawę z tego, że odkąd urodziłam dzieci, to już całodobowo ryzykuję na maksa, więc te decyzje, te duże decyzje nie mogą aż tak wiele zmienić. Są tylko wymówką. Jak nic nie zrobią, to też ryzyko mam na poziomie 100%. Absolutnie tak. I Ewa, dzięki, że to napisałaś, bo to jest też coś, co chciałam Ci powiedzieć, że ja w tej chwili, jeszcze Ci nie zdradzę co, bo to będzie temat następnego odcinka, ale postanowiłam upgrade'ować swoje działania tutaj w sieci, a właśnie <laughs> trochę nie w sieci, ale spełnić swoje marzenie, które mam zresztą od samego początku wchodząc tutaj w te biznesy, No, a też nie robiłam tego, bo cały czas mówiłam sobie, że to jeszcze nie jest czas i jeszcze to jest za duże ryzyko i ja w końcu muszę zacząć zarabiać pieniądze i tutaj wszystko poukładać w tej sieci i dopiero wtedy iść z tym swoim następnym marzeniem. No i to było jak najbardziej nie, absolutnie nie z miłości, tylko z lęku. I uświadomiłam sobie taką rzecz, o czym tutaj pisze Ewa, że w momencie, kiedy ja nie podejmuję tej decyzji, to tak naprawdę ryzykuję zdecydowanie więcej, bo ryzykuję, że się rozwali to, co zbudowałam tutaj. Bo dla mnie, ja też dokładnie wiem, że jeśli nie zacznę sobie po upgrade'ować tego wyzwania tutaj w swoich działalnościach, czyli nie zacznę iść bardziej za tym głosem, który pcha mnie w takie, a nie inne rewiry, tylko zostanę tutaj na tym zielonym fotelu, to dokładnie wiem, że moje dni na zielonym fotelu są policzone. Po prostu. Tak działamy, że musimy mieć w swoich działaniach cały czas, żeby był ten drive i było te mojo tak zwane ze środka, to musi być challenge, czyli musi być wyzwanie, musi być upgrade, musi być schodek wyżej. Więc w momencie, kiedy ty siedzisz tu i się obwarujesz wszelkim, że to jest za duże ryzyko, żeby wejść na ten schodek wyżej, to tak naprawdę ryzykujesz zdecydowanie więcej, czyli ryzykujesz to, co tutaj zbudowałaś na tym zielonym fotelu. Więc pięknie Ewa to żeś napisała. I <clears throat> jak uwolnimy swoją głowę od wizji urlop, to musi być wspólny czas całej rodziny. <laughs> I zabrałam sama czwórkę dzieci do Hiszpanii, a mąż z najmłodszą córką został w domu. To była cudowna decyzja. Poczułam odwagę, siłę i wolność. Kocham, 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 kocham. Kocham i kończę z miłości, a raczej z tego, że mam niski poziom baterii i zaraz mi wywali mnie, więc chciałabym się z tobą pożegnać. Kochana, oczywiście temat będziemy kontynuować. Ja bardzo też Cię proszę, żebyś się wypowiedziała, czy w komentarzu, czy w mailu do mnie, co sądzisz o tym, co dzisiaj tutaj mówię. Ja bardzo mocno wierzę w to, co mówię, ale też chciałabym wiedzieć, czy to coś robi z Tobą, a dokładnie co robi z Tobą, a na pewno chciałabym uniknąć takiej sytuacji, że robi jakieś złe rzeczy z Tobą i jeszcze bardziej Cię stopuję, więc bardzo czekam na Twoją opinię. Kocham i widzimy się za tydzień. Widzimy się w... A, jeszcze chciałam powiedzieć, że tak naprawdę w tym tygodniu kończymy całą akcję promocyjną z warsztatami, jak znaleźć czas na robienie tego, czego prawdziwie chcemy, więc to jest ostatni gwizdek i ostatnie tak zwane take it if you want it. Więc zapraszam Cię, linki oczywiście w mailach i tutaj zaraz podlinkuję pod filmem. Kocham, kocham, kocham. Co tropimy? Tropimy i jeszcze raz tropimy bardzo drobne rzeczy, bardzo drobne życiowe decyzje. To jest Twój challenge na dzisiaj, żeby tropić wszystkie swoje decyzje, które wydaje Ci się, że podejmujesz z miłości, a tak naprawdę one są dyktowane lękiem ze środka. Kocham. Dzięki, Ewa, za komentarze. Pa, pa, pa.